Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i dzisiaj porozmawiamy sobie o podprocesach w notacji BPMN. To, co zrobię, to pokażę na jakimś jednym przykładzie, jak my możemy wykorzystać taki podproces. Generalnie podprocesy to jest jedna z funkcjonalności BPMN, która jest bardzo, ale to bardzo często wykorzystywana. Wykorzystujemy takie podprocesy, żeby na przykład wykorzystywać je w innych procesach, czyli dodajemy taką reużywalność, albo upraszczamy jakiś istniejący proces tak, żeby on był bardziej czytelny, no bo jeśli mamy napchane 60 tysięcy różnych obrazków na naszym diagramie, no to nikt tego nie przeczyta, nawet jak przeczyta, to nie zrozumie. Więc to, co jest super w tych właśnie podprocesach, to to, że możemy sobie nazwać je generycznie, a potem wykorzystywać w innych procesach, bądź możemy trochę zmniejszać poziom szczegółowości i to też tak wspiera nam trochę modelowanie od ogółu do szczegółu, bo możemy sobie zebrać kilka takich elementów i potem schodzić niżej, schodzić niżej. Tam też jest hierarchia. Jeśli mamy jakieś podprocesy zagnieżdżone, no to możemy tam zagnieżdżać dalej. Oczywiście wszystko w ramach zdrowego rozsądku. Nim przejdę do naszego Visual Paradigma, no to opowiem o jakichś takich najczęstszych błędach, które się pojawiają podczas naszego modelowania. To po pierwsze to za dużo tych podprocesów. Mamy jakiś diagram, mamy jakiś model procesu i się okazuje, że tam jest podproces, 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 który przechodzi w podproces i mamy super fajną wersję ogólnego diagramu, gdzie są same podprocesy i to jest bez sensu, no bo to nie daje nam żadnej wartości. Równie dobrze możemy sobie odpuścić taki proces i przejść do poszczególnych podprocesów w naszej dokumentacji. Więc to, czego unikamy, no to zbyt dużej ilości tych podprocesów. To, jaki jest drugi błąd, no to to, że nie używamy ich wcale. I mamy taki diagram, który ma 60 kroków, jest kompletnie nieczytelny, a potem się okazuje, że część tych elementów może być na przykład użyta w innym diagramie i tam też mamy kolejne 30 dodatkowych kroków, bo wcześniej nie dodaliśmy sobie podprocesu. Więc to, na co zwracajmy uwagę, to po pierwsze, żeby to nie były same podprocesy, żeby ich nie było za dużo, a po drugie, żeby też jeśli coś możemy zagregować, bo to jest taki kontener tak naprawdę, to zróbmy to. Nie musimy wcale wypisywać każdych tych akcji. Jeśli mamy możliwość rejestracji naszego użytkownika i to jest kilka funkcjonalności, kilka systemów z tego korzysta i te kroki są zawsze te same, no to zróbmy sobie ten podproces rejestracji użytkownika i wykorzystajmy je w innych. Nie ma sensu tam, żebyśmy wylistowali wszystkie kroki, które trzeba zrobić za każdym razem, bo to jest strata naszego czasu i straszna strata dla czytelności naszego diagramu. To, jaki trzeci się błąd pojawia, to czasami Niewłaściwie definiujemy ten podproces. Brakuje nam jakichś danych wejściowych, wyjściowych, nie wiemy, co go inicjalizuje i potem jak sobie wpada nasz token i chce przejść przez proces, to tam są jakieś błędy i nie mamy naszego rezultatu. Więc nasz podproces musi być równie dobrze zrobiony jak nasz proces. I odpalmy sobie teraz przykład w postaci Visual Paradigma. Ja tutaj się już pojawiłem w małym okienku z prawej strony i widzisz tutaj proces nominacji do Nagrody Nobla. I patrzymy sobie, że tutaj mamy piękny procesik. Tutaj nie ma żadnych podprocesów poza jednym. Możemy sobie szybko przejść, zobaczyć, fajnie to wygląda. To jest jeden z procesów, który jest ogólnie dostępny, można go wykorzystywać. Jak się ma Visual Paradigma, to nawet można go automatycznie zaimportować. Ale przechodzimy sobie, mamy wrzesień któregoś roku, mamy 3000 naszych ziomeczków, którzy będą nominowali naszych ludzi do Nagrody Nobla, więc wysyłamy jakiś formularz do nich. Tutaj jesteśmy takim ziomeczkiem, który wybiera tych ludzi, więc dostajemy wiadomość: słuchaj, musisz zidentyfikować potencjalne osoby, które mogą dostać Nobla. I tutaj widzimy, że jest podproces. Czym to się różni? Mamy taki fajny plusik, który pozwala nam albo rozszerzyć to, co tutaj widzimy, albo otworzyć inny proces, albo przypisać inny proces, albo utworzyć nowy proces. I jak ja sobie kliknę tutaj na plusik, no to widzę, że coś tutaj jest już przypisane, no bo możemy rozszerzyć, możemy otworzyć, możemy wyczyścić, żeby przypisać inny proces. Ja sobie najpierw wezmę expand i widzimy, że wtedy ta ekran troszeczkę się zmienia. I tutaj oczywiście Paradigm krzyczy, a ty tego nie widzisz, bo ten prąd się nie wyświetla tobie, ale czy na pewno chcemy utrzymywać tę formę kształtu. To, co tutaj się stało, no to rozszerzyła się ta ikonka i widzimy cały ten proces pod spodem. I możemy tak trzymać na naszych procesach niektóre rzeczy. Jeśli procesy są małe, spójne, no to fajnie wyświetlić tak proces, ale jeśli jest ich dużo, naładowany proces jest spory, no to lepiej, żebyśmy sobie to ukryli, mieli takiego plusika, a potem jeśli chcemy, to możemy sobie otworzyć taki proces, który tu jest wrzucony. Tutaj widzimy, że mamy, usunąłem sobie szybko jakaś aktywność, która była odczepiona i widzimy, że tutaj mamy to, co wywołało nasz podproces, było zdarzenie wiadomości. Tutaj mamy, otwieramy, tutaj sobie dodałem jakiś przykładowy zupełnie podproces, który jak może wyglądać wybranie takiej osoby. I sobie przechodzimy, otworzymy swój ważny notatnik, wybieramy swoich ulubionych ziomków i przygotowujemy listę. I widzimy, że to będzie koniec naszego podprocesu. I to, co się dzieje, no to widzimy, że wysyłamy taki formularz, gdzie To trafia do naszego głównego procesu, do naszego committee. I tak to wygląda. Tak w praktyce jest, tak w praktyce się korzysta z naszych podprocesów. Dodajemy taki element. Trzeba pamiętać, żeby to był typ podprocesu, a potem albo przypisujemy już istniejący proces, albo tworzymy nowy, który będzie realizował daną funkcjonalność. No dobrze, to byłoby tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że takie praktyczne, krótkie filmiki pokazujące, w jaki sposób można wykorzystać daną funkcjonalność, też będą dla Ciebie bardzo użyteczne i to, do czego Cię zapraszam, to do subskrybowania tego kanału, do dołączenia mojej społeczności i do tego, żebyśmy się zobaczyli w piątek, gdzie będziemy rozmawiać o atrybutach diagramu klas. Do zobaczenia.